Witajcie drodzy internauci. Chciałbym pokazać wam pewien fake, a właściwie pewną pułapkę czyhającą na każdego z nas właściwie na każdym kroku. Akurat w tym przypadku jest to dosyć mm, łatwe do zauważenia, ale nie każdy może sobie z tym poradzić. Przez przypadek, przez właściwie spam w mailu trafiłem na stronę test zawodowy kropka p l. Wydaje się, że jest to dosyć wiarygodna strona, szczególnie, że zamieszczone są tu wypowiedzi niby autentycznych ludzi Damiana z Zielonej Góry, Marty Sochaczewa. Są informacje związane. Wydaje się, że jest to dosyć profesjonalnie przygotowane i faktycznie może nam w czymś pomóc. Strona test zawodowy z założenia ma, <laughs> jak pisze zresztą w tytule, sprawdzić, jaki zawód powinniśmy wykonywać. Właściwie pomóc nam w tym poprzez różnego typu pytania. Ale niestety jest to pewien chwyt, który ma na celu wyciągnąć od nas pewną sumkę pieniędzy. Niestety jest to bardzo nieładny chwyt, chociaż w tym wypadku ten chwyt jest, jest wykorzystany w sposób w miarę legalny i w miarę czytelny. Nic, spróbujmy zrobić ten test. Kliknijmy zatem przycisk rozwiąż test. O, na sam początek pokazy-, pokazał się jakiś procent. Hmm, Polska, procenty. Brzmi znajomo. I jakiś czas. Hmm, mamy dwadzieścia minut na rozwiązanie testu. Hmm, dobra, okej. Pierwsze pytanie. Proszę podać swój wiek, swój wzrost, wagę. Akceptuję regulamin. Jaki regulamin? Gdzie tu jest ten regulamin? Chcę go przeczytać. Nie ma. Okej. Wiek. Mamy osiemnaście lat. Wzrost. Ale w-, nie wiem, dwa. O, wzrost dwa metry na przykład. Dwa metry ma. Proszę podać wagę trzydzieści pięć kilogramów. O! A oczywiście akceptuję regulamin, którego nie znam. Lecimy. <gasps> Proszę podać swój wzrost z zakresu sto trzydzieści do dwieście dziesięć. Okej, dwieście dziesięć. Tu też się pewnie przyczepi. No kurczę, anoreksja nie przechodzi. czterdzieści kilogramów. Czy jestem osobą cierpliwą? Oczywiście, że tak. Czy potrafisz szybko i sprawnie? Wiecie co, przeklikajmy wszystkie te odpowiedzi, ale wyglądają one dosyć profesjonalnie. Czy umiesz przekonać innych do swoich odlotowych pomysłów? Oczywiście, że umiem.
Pytania potrafią troszkę zmylić. Prawdopodobnie układał je, układała je osoba, która ma pojęcie o manipulowaniu ludźmi i w jaki sposób wywrzeć wrażenie. Brakuje tu jeszcze tak naprawdę opinii jakiegoś doktora psychologii wymyślonego. Takie rzeczy są dosyć częste w internecie. I po przeczytaniu tych pytań faktycznie można mieć wrażenie, że ten test naprawdę nam może pomóc i skierowany jest do nas. Błąd. Te pytania zawsze i wszędzie są takie same. Odpowiedzi tak i nie są po prostu sumowane i według jakiegoś dziwnego wzorku są pokazywane odpowiedzi. Ale dobra, mamy ostatnie pytanie prawdopodobnie, gdyż dziewięćdziesiąt dziewięć procent testu zostało przez nas rozwiązane wspólnie. Czy łatwo ulegasz naciskom innych osób? Nie. O, test zakończony poprawnie, trwa obliczenie wyniku testu. Zobaczymy, co nam wyliczy. Aż się boję. I tu mamy, szanowni państwo, ten fake, o którym wspominałem na początku. Pojawia się on praktycznie przy wszystkich możliwych zegarach śmierci, testach na I Q. Nie wiem, ciężko mi wymyśleć, bo takie strony omijam z reguły, lecz moi znajomi się niestety na to nacinali. W innych wersjach jest jednak kwestia następująca, iż aby otrzymać wynik, należy wysłać es em es a, który kosztuje tam trzy złote, powiedzmy. Tutaj jest inaczej. Mamy od razu powiedziane, że S M S, który wyślemy, aby otrzymać wynik, kosztuje zero złotych. Oczywiście tam poza jakimiś sieciami, ale nie wnikajmy w to. Lecz gdy przyjrzymy się troszkę bliżej, pod przyciskiem dalej, jest informacja, iż gdy wyślemy tego jednego S M S a, nasz numer zostanie wprowadzony do pewnej bazy danych innych numerów i codziennie będziemy otrzymywać jedną wiadomość S M S za złoty dwadzieścia trzy z V A T. Okej, poszedłem do sklepu, kupiłem kartę za pięć złotych, wysłałem S M S a darmowego. Przyszło mi S M S-ów sześć, z czego szósty z informacją o blokadzie konta. Hmm, niech ktoś to wyjaśni. Czy aż tak długo byłem pijany? Nie. Niestety nie. Informacja, którą właśnie próbuję przekazać, jest jednoznaczna. Tego typu strony, które wyłudzają od nas numer telefonu, a nie tylko, bo czasami wyłudzają też inne, inne dane osobowe, to są zwykłe strony tak zwane, nazywają to czasami sieci rybackie. Bo zasada jest podobna. Rzucamy sieć, kto się nawinie, łapiemy i robimy coś z nimi. W tym wypadku podejrzewam, że nasze dane typu numer telefonu i później inne dane, które prawdopodobnie ta strona może zebrać, mogą zostać wykorzystane dla innych firm lub też sprzedane.
I nie łudźmy się, wszystkie strony handlują naszymi danymi. No a skąd tyle spamu w mailu? A skąd te es em esy od banków? A gdy kończy ci się umowa, to też dzwonię do ciebie, prawda? Skądś twój numer mają. I odradzam, odradzam wpisywania swoich numerów telefonów ogólnie w internet. Od Facebooka poprzez inne portale społecznościowe. Z prostego powodu, bo czasami regulamin stron internetowych, który akceptowaliśmy nawet po przeczytaniu tudzież nie, może się zmienić w ciągu jednego dnia. Właściciel strony na potrzeby marketingowe może na przykład jednego dnia zmienić sobie jedną wstawkę. Na przykład. Z reguły informacje zawarte w stronach internetowych i szczególnie w regulaminach oświadczają, że właściciel strony nie będzie udostępniał nikomu naszych danych, żadnych. Ale czasem się niestety tak zdarza, że na potrzeby zarobienia paru tysięcy na dwa, trzy dni zmieniany jest regulamin, o czym nikt nie wie. I podczas tego oczywiście spieszę z wyjaśnieniem, że aby móc korzystać ze strony, akceptujemy regulamin, a jest tam zawsze i wszędzie pięknie napisane, że regulamin może zostać zmieniony, a my możemy się od niego odwołać w, w przeciągu tam kilku dni. No ale skąd my to mamy wiedzieć, prawda? I załóżmy sytuację, regulamin się zmienił, gość sprzedał nasze dane, a za chwilę dostajemy maile ze spamem. I czy ten spam jest legalny? No otóż niestety jest. Chociaż jest to nie, niechciana wiadomość. Z reguły w regulaminach jest wyraźnie napisane, że zgadzamy się na otrzymywanie wiadomości od partnerów. A tu jest też kolejny haczyk, o którym mam nadzieję kiedyś zrobię osobny materiał, jeżeli to Państwa będzie interesowało. Byłbym wdzięczny za komentarze i a ja postaram się przygotować coś innego. Zatem życzę przyjemnego dnia i bardzo proszę, abyście czytali nawet pięć razy, jeżeli gdzieś macie wpisać swoje dane. To są wasze dane i nie udostępniajcie ich byle komu. Nigdy nie macie pewności, co ktoś z nimi zrobi.